No i siemanderko! <clears throat> I tak jak w tytule, siemandero będzie koła spawarkę robił. <laughs> A z czego? To zaraz zademonstruję, tylko rękawica założę. Ano, siemandero będzie kurczę robił spawarkę z tego. <laughs> To niektórzy pomyślą, że siemandero kurwa rozum postradał. W żadnym wypadku. Siemandero jest zdrowy na ciele, na umyśle. <laughs> Także mówię, co będę robił tutaj przy tym pacjencie. <laughs> Będę musiał mu oczywiście odciąć czerepek, bo czerepek nie będzie potrzebny, wyciągnąć całość ze środka i wtedy, kurwa, pokażę wam, co dalej będę produkował. Dla tych, którzy osłupieli ze zdziwienia, <laughs> że można zrobić z kompresora od lodówki spawarkę, oznajmiam, można. Tylko trzeba wiedzieć jak. I siemandero pokażę. Nie będę pokazywał, jak odcinam czerepka, no bo wiadomo, jak się to robi. Szlifiereczką ciachu ciachu. I potem wyciągniemy całość i kontynuacja. Siemandero, kurczę, lubi widzów. Siemandero pokaże wszystko po kolei. Także zaczynam akcję. Na razicho. No i tak, jak już mówiłem, trochę żem tutaj to rozbebeszył. A teraz wszystko to, co jest tutaj zbędne, po prostu odcinam. Odcinam tutaj te wszystkie rurki. One tylko by mi przeszkadzały. O, a teraz będę odcinał tutaj o cały ten czerepek. Oczywiście zaoszczędzę wam trochę hałasu <laughs> i po odcięciu kontynuacja. No i <clears throat> czerep, kurwa, potyliczny otwarty. <laughs> Kto ma słabszy żołądek, niech oczy zamknie, bo teraz będzie, kurwa, tutaj mózg na wierzchu, prawie że wnet. <laughs> Także jak ma kto słabszy żołądek, kurwa, to niech przymyka oczy. Uwaga, otwieram. <laughs> Berą. No i dobra, mamy tak zwany plat czołowy, plat, yy, mówię plat, kurwa. Płat czołowy, plat, <laughs> płat potyliczny. Siemandero koła musi teraz to wydłubać. A wydłubujemy tak jak profesjonaliści, czyli odcinamy wszystko <laughs> po kolei. O. Nie wiem, czy mi to teraz tutaj wyjdzie. Chyba nie za bardzo specjalnie mocno. Aha, bo tutaj jeszcze coś jest. Także co, wyciągam to.
Cały ten kompresor, cały tutaj ten silnik. No i zaraz pokażę, co dalej będziemy z tym robić. Widzicie tu już spawarkę? <laughs> Szczerze, ja też nie. <laughs> No i dobra. Wszystko wywalone. Kable do kabli. Złom do złomu. To nie będzie nam potrzebne. Będzie nam potrzebne tylko to. <clears throat> No i tak. Teraz z tego, a trochę wytrę, bo to trochę za, zaoliwione jest, delikatnie. Delikatnie rzecz ujmując, delikatnie zaoliwione. Szmatę muszę wziąć. <laughs> Nie myśl, nie mylić kła z pierwszą dziewczyną, kła, która was rzuciła. Taka szmata, taka. <laughs> Dobra, trochę kła przytrzemy, kurwa. Zdezynfekujemy, kurczę, tutaj na stół operacyjny <laughs> u Siemandero, żeby nie było zarazków żadnych. No i, i jedziemy dalej, kurczę, tutaj z tym koksem. To, co jest niepotrzebne, wywalamy. A jest niepotrzebne cały tutaj ten kompresor. Będę potrzebował tylko i wyłącznie uzwojenia. Także rozbieram to wszystko po kolei. Na klucze widzę, że to jest imbusowe. Plasticzki odwalam. Plasticzki pójdą do, do śmieci. O, gdzieś tu miałem klucze imbusowe. <laughs> Jakby kto nie wiedział, to to, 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 to je. <clears throat> Po angielsku Allen key, po norwesku imbrocco, <laughs> a po polsku klucz imbusowy. Także to rozkręcam, żeby odwalić całe te urządzenie, które nam nie jest potrzebne. Znaczy w sensie takim, które nie jest potrzebne. Bo zaraz by ktoś powiedział, kurwa, jak ci jest niepotrzebne, to dawaj mnie, ja to, to wezmę. Nie ma takiej opcji, kurwa. Siemandero, kurwa, to będzie jeszcze... O, tutaj ten cały wirnik będę kiedyś przetapiał sobie i odzyskiwał z niego hmm, amelinium, bo tu jest amelinium. Trochę od razu wytrę. O. No i dobra. To odwalamy, bo to niepotrzebne. Śrubki zbieramy wszystkie, bo Siemandero koła wszystkie śrubki zbiera. To też odwalę. Przy okazji, o, bo to też nie będzie potrzebne. Pamiętajcie śrubki zbierać. Jak macie miejsce, to zbierać śrubki. Śrubki się przydadzą. A tutaj zwłaszcza te, to są chyba, jak mi się wydaje, osiem osiem, ale pewności nie mam. Czyli te twarde, dziesięć osiem albo dziesięć i pół twardości. One się zawsze do czegoś mogą przydać. Ja zawsze te wszystkie śrubki zbieram i sobie wrzucam do jednego wielkiego pudełka. No i powiem wam, że niejednokrotnie one mnie się kurwa przydały.
Na warsztacie. Także dobra. No i dobra, to mamy, to mamy już odzyskane. Teraz muszę znaleźć tutaj, kurwa, który to jest kabelek zasilający, a który kabelek to nie jest zasilający. Także będzie zaraz szukanko. Ale tym was nie będę przynudzał, także widzimy się za parę chwil. No i tak, teraz potrzebujemy kawałek izolatora. U mnie to będzie rura P V C, P V C, P V C. <laughs> Taka zwykła rura od yy, kanalizacji. Dobrze by było, gdyby ona tutaj przez środek przeszła. No, przeszła, także zarąbiaszczo. No i sobie ucinam taki kawalątek. Ucinam sobie taki kawalątek i zaraz pokazuję dalej, co robię. Tak, mam rurę plastikową, czyli izola-, izolator. No i oczywiście co potrzebuję? No i oczywiście jeszcze potrzebuję kabel. <laughs> W tym przypadku jest to jeden razy pięć, jeden razy pięć kwadrat. Zwykły kabel taki uziemiający, więcej nic nie jest potrzebne. Teraz by było dobrze, jak ja bym tutaj go sobie tutaj tak nawinął i to by przeszło przez środek. Ale coś mi się zdaje, że chyba to tak nie będzie łatwe. Nie, tu nie przejdzie. A więc ta rura jest... Co? <laughs> Nie za duża, do dupy ona jest, do dupy. Szukam cieńszej, na razicho. No i proszę, znalazłem coś cieńszego. <laughs> Miejmy nadzieję, że będzie dobre. <laughs> Nasuwa wam się jakieś skojarzenie? <laughs> Mnie też. <clears throat> Na marginesie, te rury, kurczę, u mnie już leżą, kuła, tak, że oj, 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 ze dwadzieścia lat. I powiem wam szczerze, w dobrym warsztacie, za jakiego ja właśnie swój warsztat uważam, to i nawet gwóźdź z krzyża Pana Jezusa można u mnie znaleźć. Bez wątpienia. A jeżeli nie wierzycie, zaraz to udowodnię. Gdzie on tu jest? Gdzie on tu jest? Zaraz, moment. Idę, idę. <laughs> Proszę bardzo. Gwóźdź z krzyża Pana Jezusa. Tylko nie mówić tam nikomu archeologom, bo zaraz do mnie przylecą i będą chcieli. Dobra, także kurczę, już temat kuła gwoździa mamy zamknięty. Jedziemy z tematem kuła dalej. Ta rura się nie nadaje, zoje za gruba, a ta się nadaje. Miejmy nadzieję. Zaraz zobaczymy, czy to przejdzie. Bo chodzi o to, żeby to tutaj nawinąć i przez środek przełożyć.
Żeby zrobić dodatkowe uzwojenie. Zobaczymy, czy przejdzie. Rzekłbym, że jest idealny. A więc pokazuję, co robię. Znowuż ucinam. <laughs> To mi się kurwa, często kurwa, ostatnimi kurwa, czasy zdarza ucinać. Ucinam. Biorę wiertarkę sobie. Gdzieś tu miałem swojego starego rumpla. Trzeba znaleźć odpowiedniej grubości wiertło. To będzie to. Zaraz mierzymy. <clears throat> Suwmiareczka. O. Tu my mamy sześć dwa, a tutaj jest ile? Dalibóg to samo. Jeszcze mam dobre oko. <laughs> Trafiło mi to jak kurzej, jak ślepej kurze ziarnko. No i dobra. I wtedy musimy w tej rurze wywiercić dwa otworki sobie. O, na początku i na końcu. O, tak jest. I przewijamy sobie tutaj ten mój kabelek. Kabelek sobie kurwa tutaj przewija. Aha, dobra, to tak sobie zrobimy. Bo tam mam... Siemandero zawsze lubi sobie utrudniać życie. <laughs> Od środka ładuję. Zamiast z tej strony to od środka. Ale zaraz pokażę, dlaczego tak robię. No właśnie. Nie chcesz? To troszeczkę większego zrobimy. Dobra. <clears throat> O. Przeciągamy ten kabelek tu. A zaraz pokażę, dlaczego akurat tak go sobie przeciągnąłem. <laughs> Prozaiczna sprawa. Bo z tej strony jest trochę przyjarany. O, proszę bardzo. A nie wiem, czy mnie starczy, kurwa. Także nie obcinałem go. No i dobra, i teraz co? Nawijam. Raz przy razie. Robię cewkę. No. Raz przy razie robię cewkę. <clears throat> Nawijam do samego końca, aż do otworku.
Już widzę te rzesze <laughs> monterów klanowych spawarek. No i dobra. I teraz tutaj ten koniec przekładam przez otwór. Wyciągam go na zewnątrz. Tak. Co spowoduje to, że od razu zaciśnie mi się tutaj ta cała cewka indukcyjna. Czy jak tam ją się nazywa? Nie wiem. Niech tam ktoś, kurczę, który się zna, niech powie, co to za cewka. Opa. No właśnie, gadzino. Zaraz tutaj sobie czymś pomogę. Żeby to wlazło, żeby to się fajnie trzymało. No dobra, o. No i dobra. Mamy, kurczę, cewkę indukcyjną. To przekładamy tu. To wkładamy tu. O. No i mamy spawarkę. <laughs> A jak działa, to zaraz pokażę. I para! <laughs> Kto mnie powie, co to jest? <laughs> Powiem krótko. Pamiętacie koła historię koła z gwoździem? <laughs> No właśnie, to jest tego samego typu historia. Jak masz, to nie jeździsz i nie kupujesz. Leżało to u mnie już, a co, to zaraz zobaczycie. <laughs> Z dobre trzydzieści lat. Zresztą widać po kurzu. Proszę bardzo. trzydziestoletnia <laughs> rączka spawalnicza. <laughs> No i dobra. Jak to mówią, jeżeli masz, to nie szukasz. Proszę bardzo. Rączka spawalnicza. A tutaj akurat się trafił magnesik. Taki zwykły, okrągły. To będzie jako masa. Także składam to wszystko i zaraz kura będę wam pokazywał, co jest zrobione. No i dobra, ręczka oprawiona. <laughs> Tutaj mam tutaj magnesik do uziemienia, kawałek blachy. Wezmę coś tylko pod tą blachę tutaj sobie podłożę, żeby sobie stołu nie spalić. Kawałek tarczy, o. I tutaj o, damy uziemionko. Tutaj może na środek bardziej, o, przesunę. No i tutaj takie kurwa podłączenie. Podłączenie prowizoryczne, aby tylko test zrobić. Także tutaj podłączamy kabelki na dwieście dwadzieścia.
Tak. Dobra. A nie, to jest kurwa uziemienie, kurwa. To nie może być tak. To jest uziemienie. A wezmę te uziemienie. Czuję się bezpieczny, kurwa, bo sam to robię, uziemienie upierdolę. Ten kabel yy, zielono-żółty. No i tak, podłączamy, kurwa, tutaj te całe kabelki do dwieście dwadzieścia. Mam nadzieję, że nic nie wyjebie. Tak, dobra, tutaj o, bardziej po środku. Elektroda. Kawałek tylko znalazłem takiej. Ona się bardzo dobrze, bardzo szybko się zapala. Także podłączam. Uwaga. <laughs> No, coś tam zaczęło burczeć. Uwaga, wezmę jeszcze machę. <laughs> Bo coś mi się wydaje, że to chyba będzie działało. Uwaga. A jednak kurwa nie. Nie, działa. O kurwa. O. Tylko że coś tutaj masa jest słabiutka. Tu jest tak trochę podszlifowane. Może teraz? Teraz? O. Dobra. <laughs> Kurwa, próbujemy. Uwaga. <laughs> Najgorzej to tylko zacząć, kurczę, a później to już będzie chyba szło, tak mi się zdaje. O, idzie. Idzie. Nawet, nawet chyba, kurczę, dobry prąd tutaj, żem, kurwa, na tych zwojach uzyskał, bo to czym więcej zwojów, tym jest chyba prąd większy, albo odwrotnie, kurczę, jakoś tak. Ale działa? <laughs> Kurwa, działa! <coughs> Zaraz tutaj. A to? Kurwa, jakie gorące. <laughs> Ale działa. No i spawinka. Myślę, że Jak na tego typu spawarkę to chyba całkiem niezła <laughs> spoinka wyszła. Także co? Można? <laughs> Już oczyma wyobraźni widzę, <laughs> jak co niektórzy w swoich domach konstruują takie spawareczki. Podejrzewam, że jeżeli by tutaj to wszystko przesuwał jeszcze w te pole magnetyczne, te uzwojenie od spawania, to mógłby regulować siłę, yy, znaczy natężenie prądu. I można by było spawać, kurczę, o wiele lepiej. Wezmę to, wyłączę. Niech to... <clears throat> Także co? Można zrobić spawarkę? Można, tylko trzeba wiedzieć jak. Także co? Dajcie suba. <laughs> Jeżeli, kurczę, wam się coś takiego podoba, dajcie palucha w górę, skomentujcie, nie wyzywajcie i co? No i siemanderro!